Graj defense, graj defense, defense gramy. A chodź CT, chodź CT. Schowaj się tak, gdzie byłem, a ja tutaj i chuj.
Jak mówię pomóż, to wychylasz. Lufę ci widzę. No tak.
No bo mam dużego. Dobra, cicho.
No. Boostnij mnie u siebie. Boost. Poskocz. Stój tak.
Nie jestem przyzwyczajony do kucania.
Plantuję. Dawaj go teraz. Góra, nie wychylaj, góra, nie wychylaj.
Bus, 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 bus. Teraz ty, teraz ty, teraz ty, debilu, kurwa, teraz ty. No wstań. Razem, razem. Dobra.
O, taktyka będzie. Ty, taktyka teraz.